Przyszłość wartej dwadzieścia milionów dolarów kolekcji przedmiotów wydobytych z wraku Titanica stoi pod znakiem zapytania. Kiedy spółka Premier Exhibitions ogłosiła bankructwo, część jej udziałowców oraz Zrzeszenie Brytyjskich Muzeów zaczęły rywalizować ze sobą o przejęcie kontroli nad kolekcją. Zrzeszenie Muzeów chciałoby umieścić zbiór w miejscu narodzin Titanica, w Belfaście.
Well, the Titanic story begins in Belfast.
Tu właśnie rozpoczęła się historia Titanica.
This was a community of shipbuilders, and they built some of the greatest ships of all.
W miejscowej stoczni zbudowano niektóre z najwspanialszych statków wszechczasów. Przed stu laty był to największy suchy dok na świecie. Powstawały w nim najnowocześniejsze transatlantyki, największe jednostki pływające, jakie wówczas istniały.
Well, this is where it all began.
Tutaj zbudowano Titanica i stąd wyruszył on w swój dziewiczy rejs.
I mean, this is where the Titanic was built. She went on her maiden voyage, and we want to finish that voyage and bring the artifacts home.
Chcemy więc w tym miejscu zakończyć podróż i sprowadzić eksponaty do domu.
But we have to try and intervene here.
Musimy podjąć próbę interwencji.
This is the one opportunity to make sure that the right thing is done.
To jedyna okazja, by kolekcja przestała być po prostu zbiorem przedmiotów,
And this collection is not just preserved as a collection, but is brought into public ownership so that it will remain here in, in, in perpetuity for generations to enjoy and thus protected for all time.
lecz stała się własnością publiczną, która odpowiednio przechowywana przetrwa dla kolejnych pokoleń. Sąd podjął decyzję, że kolekcja pozostanie własnością udziałowców Premier Exhibitions.
We have no idea primary stockholders, Premier Titanic, are gonna do.
Nie wiemy, co udziałowcy zamierzają z nią zrobić. Mamy wiele obaw.
We have our fears.
Niektórzy martwią się, że właściciele sprzedadzą całość lub część kolekcji parkowi rozrywki w Chinach.
There's concern that the artifacts could be taken to China and there, beyond the reach of U S law, they could be sold.
Istnieje zagrożenie, że eksponaty mogą zostać wywiezione do Chin i tam, poza zasięgiem obowiązywania prawa amerykańskiego, sprzedane.
Or they could also be held together.
Mogą też pozostać w formie kolekcji.
No one knows for sure, but therein lies a concern that some have expressed.
Nikt nie wie, co będzie, jednak wiele osób odczuwa niepokój. Bob Ballard uważa, że o prawdziwej wartości eksponatów z kolekcji decydują uczucia, jakimi darzą te przedmioty rodziny ich dawnych właścicieli. Zwłaszcza tu, w Belfaście, miejscu narodzin Titanica.
At the end of that dock, I saw this wall of steel, and it, it just reminded me of the moment I saw the Titanic.
Widok stalowej ściany w głębi doku przypomniał mi moment odkrycia Titanica.
And it was a flashback to the moment of discovery.
Wróciłem myślą do tamtych chwil.
This was built with the same steel, the same rivet.
Titanic zbudowano z tej samej stali.
That's the side of the Titanic.
Połączono takimi samymi nitami.
This is the first thing I saw, the side of the ship.
To burta Titanica. Ją właśnie zobaczyłem najpierw.
It was just monumental because you can't see very far under the ocean.
Była monumentalna, bo na dnie oceanu można coś zobaczyć tylko z bardzo bliskiej odległości.
And so you're exploring this vast part of the planet with a flashlight.
Tę rozległą część planety poznajemy więc w świetle latarki.
And so you're shining your flashlight, and all of a sudden something comes into view.
Wtedy na dnie nagle wyrosło przede mną coś takiego. Widok burty naprawdę do mnie przemówił.
That really speaks to me, more so than anything.
Bardziej niż cokolwiek innego.